Cześć, witam was w odcinku, w którym spędzę 24 godziny u siebie w domu. Jako że mam bardzo duże problemy ze stopami, jak wiecie, i jestem już po operacji tych stóp, po zabiegu, stwierdziłem, że nagram odcinek 24 godziny w domu. Jakby oglądałem jakiś taki odcinek z Julą XD. Ja już ogólnie ten odcinek zacząłem koło godziny czwartej, koło godziny piątej, czyli po prostu rano. Na chwilę obecną ani nic nie jadłem, po prostu tylko leżałem, obejrzałem tam kilka odcinków, o tym też wam powiem, nakarmiłem kota i leżę i w sumie nic innego nie robię i gram sobie, w to też zobaczycie. Jest ogólnie godzina 4:30. No wala mnie ta stopa jak skurczybyk. Jestem po zabiegu stopy. Jest mój wierny towarzysz Beza. Ogólnie powiem tak, że tak się wciągnąłem w grę na iPadzie. To są te epizody takie, nie wiem, czy kojarzycie. To jest darmowa gra i tak się wciągnąłem, że robię kolejną już historię. Ale przez to, że wszyscy darmo są te rzeczy, to jest przykro mi, bo zawsze najfajniejsze rzeczy muszę zmieniać. Kuku! Patrzcie, to jest moja przyjaciółka. Także dajemy sobie dobrze radę. Bo już dalej nie mogę spać. Zaraz idę coś sobie zjeść albo się napić. Jest godzina 8. Ja sobie siedzę tutaj z Bezą. Dalej nie spam. Zaraz będę oglądać Euforię z powrotem. Ale siedzę sobie i trochę sobie pograłem, tak jak widzieliście. Teraz zostawiłem tabletę do ładowania się, będę się uczyć też na sesję. Znalazłem sobie zabawkę, jaką jest herbata. Także to wygląda mój dzień, no. Kurde, no Beza! Okej, jest godzina 11 idę sobie spać. W sensie idę się zdrzemnąć chwilę, bo czuję, że źle się czuję. Beza też śpi. Co wam powiem? Jest godzina 20, wstałem przed chwilą. Pół dnia przespałem, tak strasznie się czułem. Także wow. Jakby ten vlog jest bardzo chaotyczny, ja wiem, ale jeszcze się nic nie jadłem. A co jak będę robić sobie jedzenie, to nagram, co robię w ogóle do jedzenia. W końcu dorobiłem się swojego jedzenia i nie wiem, czy kojarzycie takie te, jakieś robiliśmy zupkę buldaka. Ja zrobiłem to zupką chińską zwykłą i to jest takie dobre. Tylko tam też zamiast śmietany 30 dodałem śmietanę 18, więc bardziej wytrawne. Mam herbatkę i będę grać w Fortnite'a. Także możecie mnie obrażać w tym momencie, ale czekam na Gawrona i będę z Gawronem grać w Fortnite'a. Pozdro. Kochani, także jakby jest godzina 24 znowu. Jak widzieliście, trochę pograłem w Fortnite, zrobiłem sobie coś do jedzenia. Teraz sobie odpalę film, zaraz wam pokażę jaki, zrobię wam 3 recenzje tego filmu. Także czekajcie. Oglądam Rycerze Zodiaku, nie wiem, o czym to jest, ale mam nadzieję, że będzie jakieś ciekawe. Tutaj komputer działa, bo Beza go włączyła. Także no, mam znać, jestem ciekawy sam. Nie są jakiś długi, ale chyba tylko jedna część, więc... Powiem wam tak, chujowy film. <laughs> Jak widzicie, umyłem sobie włosy, ogarnąłem się trochę. Po ciężkich próbach, po ciężkiego wszystkiego. Jestem ogarnięty do połowy. Zmieniłem sobie tak samo ubranie, już zmieniłem, żeby było trochę świeżość, że wiecie, że troszeczkę. Jeszcze zaraz postaram się posprzątać, no sprzątać będę po prostu siedzę na ziemi, bo nie mogę stać ani chodzić. Więc no, także tak samo LEDów zaraz się pozbędę, bo się zepsuły, więc not funny. Patrzcie, kto mnie odwiedził. Jula, jak się czujesz?
Muszę wstawić <laughs> dźwięk miał do filmu. Muszę go wyeksportować. A jeszcze mam jego internet.
Ja leżę. Więc jeszcze tak kończąc tego vloga, dużo osób się pytało, co się stało z moimi stopami. Dużo było pytań, także stwierdziłem, że w końcu mogę na to odpowiedzieć. No ja jestem już po. <laughs> Miałem bardzo wysoki stan zakaźny w stopie, dokładnie w palcu stopy, co powodowało to, że żaden podolog nie mógł mi pomóc. U podologa z Julą w Białymstoku i jakby wszyscy mi mówili, że to jest zbyt bardzo poważny stan, więc po prostu było trzeba podjąć skutki leczenia chirurgicznego. Miałem na chwilę obecną, miałem zrobioną plastykę stopy. Na tym polegała mój zabieg, moja operacja, że po prostu musieli mi zrobić plastykę stopy na nowo, musieli mi ją tam zbudować, musieli kilka tam rzeczy porobić. Przy niej nie chcę też mówić, bo jest bardzo drastyczne to, co tam się działo. Sam nie wiem, czy chciałbym o tym słuchać. Ale no właśnie tak wyglądało. Na chwilę obecną już jest ok. Obydwie stopy mam poniekąd sprawne, prawa jeszcze dochodzi do siebie, lewa już jest ok. No, także to jest właśnie ta rzecz. To jest to, co miałem z stopami. Miałem po prostu prawą nogę średnio sprawną. Także tak wyglądały 24 godziny ze mną. Już jak widzicie, robi się jasno. Nie było to nic ciekawego, jak widzieliście sami, no jako że no nie mogę się średnio ruszyć w domu, no to tak wyglądał ten dzień. Trochę bawiłem się z Bezą, obejrzałem kilka filmów, kilka seriali i trochę też pograłem. Także no tak wygląda to wszystko, tak się wszystko prezentuje. No i co mogę powiedzieć więcej? Sam pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawcie komentarz Beza. Będę wiedzieć, że dotarliście aż do tego momentu. A ja idę troszeczkę poogarniać rzeczy i idę tą małą, rupiecia tego małego nauczyć, żeby nie wchodziła mi tam, gdzie nie powinna.